O nie, znowu.
Hello, welcome back to the Start Your Own Freddy Fazbear's Pizza Kit, 1993 edition. Let's cut the shit, old sport. I know you're listening to this. Who on earth would buy a franchising kit from a company that killed dozens of innocent children? Aside from you. We are a family, old sport. You were lost, but you soon will be found. I'm going to come find you, old sport. I'm going to come find you.
Okej, to było creepy. Można ulepszyć Phone Guy'a. O. W office. A gdzie jest Dave? Czekajcie, ja wiem, gdzie jest Dave. Dave jest tutaj. Zgadłem? Nie, nie ma Dave'a. Ale gdzieś Dave powinien tutaj być w tej restauracji. Gdzieś Dave powinien być tutaj w tej restauracji. Czego potrzebujesz, Malario? Upgrade the office. Nie, to zaraz. Chciałem na scenie postawić Frediego, albo ewentualnie zbudować drugą scenę. Czego potrzebujesz, Malario? Możemy dokupić budynek albo dwa. Budynek albo dwa. Pokój albo dwa. Naprzeciwko tego. Kobiecej łazienki. Okej, pewnie. A jaki pokój chcesz zrobić? Party room, arcade, kitchen. Kitchen by się przydał. <laughs> Not gonna lie. Strip club. Ale party room. Good choice. You can never have too many rooms full of cheap tables. Powodzenia z 50 głodnymi dzieciakami naraz w tym samym pokoju. Ja deleguję tą pracę tobie. Bradbear, zabierz mnie stąd. Okej. Czego potrzebujesz, Malario?
Nie, tutaj nic nie będziemy stawiać. Zobaczymy, czy za 200 dolarów ja mogę powiększyć scenę. W sumie przydałby nam się więcej kasy, ale no. Czego potrzebujesz, Malario? Porozmawiajmy o scenie. Twoja scena jest tam. Możemy ją ulepszyć. Tak, ulepszę ją za 100. Wow! Wow! Teraz to jest super scena, no. Co chcesz, Malario? Renovate dining area. Traditional Freddy's niech to wygląda może. Okej. Wow, no to jest Freddy's, no. Jestem fanem, ale nie mam już pieniędzy. <laughs> Ale chciałbym pogadać o scenie. Mamy lepszego animatrona, możemy go zmienić. Mamy Bibi, który performuje tam. Możemy zobaczyć katalog robotów? Oto katalog. Jak widzisz, normalne roboty nie są sprzedawane, bla bla bla. Can we buy Godred? Do not buy. God. Nie, nie, nie. Can we buy a Candy Cadet? No, zamknijmy ten katalog. Ale ja przecież salvage'owałem kogoś. Wydaje mi się, że kogoś salvage'owałem. Czy masz AOH 2? Nie wiem, co jest AOH 2. Kogo ja salvage'owałem? Chyba Foxy'ego. Ale nie wiem, gdzie mogę postawić Foxy'ego. Ejajajajaj. No wzięliśmy chyba kogoś. Mamy Bibi. Nie mogę Foxy'ego tam położyć? Godreda nie chcę. Ale wydawało mi się, że wzięliśmy kogoś jeszcze. Czego potrzebujesz, Malario? Muszę kogoś zastąpić. A? Mogę cię zastąpić innym fungujem? Zwolnić. Let's hire a suited mascot wearer. Good idea.
Stanley Johnson. Pracował w Disney Worldzie, zanim został zwolniony za... Nie będę tego czytał. Max Hanson. Kryminalista. Mhm. Ale na szczęście nigdy nie mordował dzieci. Mamy Volta Grusa. Jest dobrym typem, który już tutaj pracował. W Striptease Clubie. Niech będzie Walt. Dobra. Dobra. Czego potrzebujesz? Jak teraz wygląda restauracja? Cóż. 50 satysfakcji. Liability jest 0, <laughs> znaczy liability jest minus 10, a niebezpieczeństwo pracowników to całe 0. No. Yep. Tak to security office. Czego potrzebujesz, Malario? Show me the restaurant layer. Ej, bardzo ładnie wygląda. Tylko problem w tym... Aha! Przez to, że wziąłem Dave Trappa, nie mam Foxy'ego. Ej, to do dupy trochę. No dobra, trudno. Żadnego Godreda nie będę kupił. Dobra. My god. Dobra. Wyjdźmy. One month later. Tak, Dave poszedł zjeść kebaba w nocy. Fredoville, pepperonile. Cóż, oto tu jesteśmy. O, spójrz na tego lisa. <laughs> Twoje życie to żart. Dobra, zobaczmy, jak tam Phony sobie radzi. Jaka muzyka ma lecieć? Taka sama jak ostatnio. <laughs> Ser, miło, dobrze cię widzę. Nigdy się nie cieszysz, że mnie widzisz? W sensie, tak, no ja... Cóż, dzisiaj jest dzień inspekcji. Nie. Health Inspector! Nie! The Health Inspector. Mógłbyś zostać i pomóc? Gdyby coś poszło źle? Cóż. Wiesz, chodzi o to, że może nas zamknąć.
Okej, pomogę tutaj. Pon guy and orange guy, hand in hand, running company together. Woohoo! Dobra. Well, yeah. Don't worry, we'll get through this just fine. Or do worry if it makes you better. I don't know how to motivate you. Now, why don't you go check the safe room? Being our bleeding out room for sorts of quite a high risk arena. Go check safe room, make sure it's safe. <laughs> And doesn't contain a corpse. I'll come join you once inspector arrives. See you then, employee. Ciekawe, co się tam dzieje. Liability minus 10. Dave? <laughs>
Why, hello there, old sport. Quite the place you have here, Sportsy. You even have a ball.
You even have a ball pit.
This place is the works. You know what you were doing, setting this place on. And choosing to salvage me, the best choice of all. I knew you couldn't keep away.
Dokładnie.
You couldn't forget the fun that we had together. I haven't forgotten either.
No.
Sportsy.
Nie ma czego zapomnieć, to były świetne czasy.
See, 30 whole days alone, working at a fast food restaurant is enough to drive anyone to murder.
30 wspaniałych dni. Pracować w restauracji fast foodowej. To jest wystarczające, żeby doprowadzić kogokolwiek, żeby kogoś zamordował.
All I can think about is how much fun we had together.
Możemy pomyśleć o tym, jak bardzo jak bardzo dobrze się bawiliśmy w tych starych dniach i tak dalej.
The good old days. I'm glad you chose to salvage.
O Jezus. Cieszę się, że wybrałeś, żeby mnie salvage'ować.
Compared to the plastic balloon gremlin that you've salvaged a month before.
Porównując mnie do balonowego gremlina, którego wziąłeś miesiąc temu.
I'm a real steal.
No. Dave.
Sportsy, do you remember the good old days?
Sparci. Pamiętasz te stare, dobre dni?
I know you still do.
Wiem, że pamiętasz. Dave.
Come on, there's nothing to fear, old sport.
Nie ma się czego bać, Old Sport.
Take my hand.
Weź moją rękę i ja... Dave! Zbudowałem sobie tutaj dobre życie. Zniknąłeś na 30 lat i wchodzisz znowu w moje życie, tak o, z buta.
Sportsy, you hate this place.
Sportsy, nie lubiłeś tego miejsca.
You hated working at Freddy's.
Nie podobało ci się pracować w Freddy's.
Let's cut this shit and stop pretending that any of it was a joyful, and I'll say that this place is fairly authentic.
Przestań udawać, że zależało ci kiedykolwiek na tym.
But you're missing the final piece of the puzzle.
Ale no, to miejsce jest całkiem autentyczne. Ale brakuje tej ostatniej części układanki.
The final aubergine colored piece.
Ostatniej części pomalowanej na bakłażanowo. Dave? Nie wiem.
Old sport, it'll be so easy. It'll be just like a fun if some lousy kid.
Nie, nie, nie. Nie zabijamy dzisiaj dzieci. Nie tym razem.
We could get away with it any day of the Sportsy, I promise you. Stick With me, I can make you a star. I can give you immortal life.
I can make you a star.
I can make good on all of my empty promises from before.
No, no, na pewno.
Please don't throw me out on the curb.
Dave, nie, wynoś się z tej restauracji. Sportsy. Ty... Ja ci coś powiem.
Oh, let me tell you, you have no fucking clue.
Nie masz pojęcia, co do kurwy zrobiłeś.
You salvaged me, and when I'm back, you decide to fuck me out onto the curb.
Skoro mnie tu wziąłeś, oszczędziłeś mnie i jak tylko tutaj przyszedłem, każesz mi wypierdzielać na śmietnik.
Woodsy, you think I'm gonna give it?
Sportsy, kochanie. Myślisz, że się poddam?
That I'll let this go.
I pozwolę temu iść, tak o?
Mark my fucking word, old sport.
Zważ na moje słowa, Old Sport.
We are a family, and the family doesn't give up on family.
Jesteśmy rodziną. A rodzina się nie, no, rodzinuje.
A kid is gonna go missing here, old sport.
<laughs> Niedługo zaginie tu dziecko.
And mark my fucking word, you are gonna learn what it means to lose something dear to you.
Tak, i dowiesz się, co znaczy stracić kogoś tobie bliskiego.
I will come back, old sport.
Wrócę, stary sporcie.
I always do.
Ja zawsze wracam.
Goodbye, old fuck.
Goodbye, old fuck. Szefie, tu jesteś. Inspektor przybył. Kupiłem tyle czasu, ile się da, ale im więcej czasu spędził w dining area, to jest to większa szansa, że no, nas zamknie. To infestation. Czeka tam na ciebie, sir. Powinieneś, no, przyjść i no, przejąć stery, no tak, no, idź tam już. W cholerę. Old fuck. O nie, czy to Francuz? Tak! Jest on! Oh Christ, it's you!
Hello, I am the health inspector,
I am the health inspector! Oh no no!
You are the owner.
You are... On powrócił! To są same świetne powroty! Jest odcinek normalny, odcinek powrotowy, odcinek normalny, powrót, odcinek normalny, powrót. Ale jego to się to nie spodziewałem. Jeszcze brakuje prawiczka Mata i brakuje Jimbo Janitora. I po prostu już jestem zadowolony, nie?
It is a pleasure to. Hold on.
<laughs> Hold on.
That face, I know it. My father once showed me a photograph of you and him together.
To jest syn jego!
Do you remember this?
<laughs> O Jezus Maria.
He said you were awful, and you made him explode.
Powiedziałem, że jesteś okropny i sprawiłeś, że eksplodował. O, miło cię poznać. Wyglądasz trochę jak twój ojciec, wiesz?
Well, then, let us begin the health inspection.
Jest, well. To jest dining area.
Yes, I've seen nothing but this room for the last 10 minutes.
<laughs> Ta, ja. <laughs>
What was that?
Nie mogę się przestać śmiać. What was that? Proszę, nie zamykaj mnie.
Health violation.
Health violation.
Bring me to the next room, please.
Zabierz mnie do następnego pokoju, proszę. No, do Balpita pójdziemy? Nie, do korytarza na szczęście. To jest korytarz. Jest bardzo ekscytujący.
Are you stalling for time?
Czy grasz na czas? Nie.
Is that a yes?
<laughs> Czy to znaczy, że tak? Tak.
I would like to see the toilets.
<laughs> Chcę zobaczyć toalety. Okej, chodźmy. Ja tutaj krzyczałem i wyklinałem. Przed tobą! Toalety!
These toilets don't look awfully clean.
Te toalety nie wyglądają na zbytnio posprzątane.
Then again, you should have seen the last Freddy's location that my father surveyed.
Powinieneś zobaczyć ostatnią lokację Freddy'ego, w której mój tata służył.
Some insane person blew up a urinal.
Ktoś tam wysadził pisuar. To jest niesamowite, no nie?
Let's move on.
<laughs> Okej, chodźmy. <laughs> O, ja włączę na chwilę kamerkę. Zobaczcie. O, jak to wygląda? Przecież cudownie, no! Nie, nie, to jest... O, włączyłem złą ramkę w tle. Nie, to jest... To jest ballpit. Każdy kocha baseny z kulkami.
I do not love the ball pit.
<laughs> I do not love the ball pit. Damn it, it was all I had.
What the fuck is that?
Co Nie, co to jest? What the heck is that? Nie, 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 nie wpuściłem tej rzeczy do mojej restauracji. Cóż, tak czy siak Malpit to jego gniazdo teraz, no nie?
Laying eggs in the ball pit is a severe health violation.
Like, składanie jaj w basenie z kulkami to poważne naruszenie zasad BHP.
Are weird spider robots holding large metal symbols breaking into your restaurant?
Więc dziwne pajęcze roboty wbijają ci się do twojej własnej restauracji. Damn it, Music Man.
Next room.
The next room. This is my office. Look. Monitor z kamerą.
Okay, the tour's over. Look, I'll be honest. It's amazing that the roof hasn't caved in yet, with the amount of rats, mold and asbestos above us.
<laughs> To jest niesamowite, że dach się jeszcze nie rozpieprzył od tylu szczurów, pleśni i azbestu.
This place is dangerous.
To miejsce jest niebezpieczne.
Every second we're here, our combined life expectancy falls by at least 3 minutes.
Każda sekunda, w której tutaj byliśmy... <laughs> Każda sekunda, w której tutaj jesteśmy, skraca nasze życie o 3 minuty.
I'm going to have to shut this place down, like, right now.
Muszę zamknąć to miejsce. Na przykład teraz. No wait, Mr. Inspector, you don't wanna do that.
Why not?
Dlaczego nie? Dałem mu pieniądze. I'll give you a back rub.
How about no?
Well, is there anything I can do for you?
Well, it is my son's birthday next month.
Są urodziny mojego syna za miesiąc.
If you host his party here free of charge, I'll let you guys off the hook.
Spuszczę was z celownika, jeżeli zrobisz mu tu imprezę za... Dave go zabije! O! Nie! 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 Ale powiedziałeś, że to miejsce jest pełne no gówna i w ogóle. Dlaczego chcesz przyprowadzić tutaj swoje dziecko?
I said I was a parent, not a good parent.
Mówiłem, że jestem rodzicem, a nie, że jestem dobrym rodzicem.
Hold on.
Ho, ho, ho. Okej, może być, ty pierdolona bagietko.
Okay. I will see you later, deranged orange man.
Widzimy się później. Ja tutaj nie mam pytań. Ser? To ja? Phony! Twój kochany Phony!
Co? Zapomnij o tym. Widziałem, jak inspektor wychodzi. Więc wszystko jest w porządku. Cóż, musiałem go przekupić, bo inaczej. Groovy. Więc, co on chciał? Pieniędzy? Booty. We have to host son. Musimy zrobić imprezę dla jego syna za miesiąc. Okej, to możemy to zrobić. Mimo wszystko robimy tutaj imprezy co chwilę. Możemy to zrobić. My może. Ja pierdolę. <laughs> Możemy zabić jego dziecko przez przypadek. Zwłaszcza mając Dave'a. Yikes! Spróbujmy tego uniknąć, okej? Cóż, jestem zadowolony. Dzięki, że pomogłeś mi z inspekcją. Możesz robić teraz, co tylko ci się podoba. Rejestracja, restauracja, no, jest do twojego użytku i tak dalej. Ciao, sir. Ja pierdolę. Oh. Mop the floor. Umyłem wcześniej podłogę. Nic się nie stało. Search the hallway. Zobaczmy. Any other guy. Rozejrzałeś się, ale nie znalazłeś nic ciekawego. Leave the hallway. Gdzie pójdziesz? Do party room. Zobaczmy, co tam się dzieje. Never gonna say goodbye. Give pizza out to the kids. Aha, to można zarobić? To jest chyba to, co robiliśmy ostatnio. Ta zupełnie nieintencyjna minigierka. Boże, to jest Music Man. Boże, to jest ta muzyka! To jest Pizza Time. Tyry, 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 ty. Tyrym. O mój Boże. Dobra, zrobiłem trochę pieniążków. Interactive Music Man. Skąd ja go mam? Jezus Maria, to jest okropne! You gaze at Music Man. You feel an intense sense of disgust and horror. Threaten Music Man. <laughs> Możemy wejść do jego gniazda. Ale może zostawmy go, bo ja się go trochę. Zobaczmy, czy tutaj są jakieś pieniążki ukryte. <laughs> 22 dolary.
Chyba jednak dawanie pizzy było bardziej convenient. Mamy 90 cashu. Zobaczmy, ile jest na jednej pizzy. Ja pierdolę, ta muzyka. 3. To wychodzi chyba na to samo. Znaczy, tam jest, wiecie, element losowości i można ten całkiem sporo zarobić poprzez ten element. Kurde, cały czas tamten. O Jezus. A udało się zrobić sporo. Ej, 50 prawie. Czy tam 60. Ej, to się opłaca. To idziemy do Music... Nie, nie do Music Mana. Zbieramy to żarcie cały czas. Może iść do biura. Po prostu właśnie z niego wyszedłem. Leave the Music Man be. Ja tutaj będę farmił golda, bo zobaczcie, ja już mam 200 cashu tutaj. Więc no, 6 PM, super. Dzięki za zostanie i pomoc z inspektorem. Fredosy będą żyły kolejne dni. Co jest dobrą rzeczą, partnerze, no i tak dalej. Miło było pomóc. A, sir. Nie musisz nazywać mnie serem. <laughs> Sorry, employee. Dzisiejszy dzień mnie bardzo wykończył. Dzisiaj ten dzień mógł być totalną porażką. Wyobraź się, co by się stało, <laughs> gdyby inspektor zajrzał pod dywan. Co jest pod dywanem? Zaufaj mnie, sir. Nie chcesz wiedzieć. By the way, zarobiliśmy 646 dolców. Więc no, git. Ale w sensie, że... A, pizzeria plus to, co mam chyba. A jeszcze jedna rzecz. Myślisz, że powinniśmy się spotkać w safe roomie? Coś stało się dzisiaj. Co? Zobaczysz, jak tam pójdziemy. Okej. Czyżby Dave kogoś zabił? O nie. Walta rozwaliło. Czy on, sir... Strata pracownika zawsze niefortunna sytuacja, ale Freddy straciło pracowników i wiemy, jak sobie radzić z takimi sytuacjami. Walt był tylko głosem w stroju. Możemy go wymienić albo operować bez niego.
Ale co z ciałem? Nie bój się, sir. Po raz kolejny kompanii ma protokoły. No, nasza firma ma protokół. Jest fabryka, która się nazywa Afton Robotic. Myślę, tak się nazywa. Możemy tam wysyłać martwych pracowników, a oni wyślą nam nowych za darmo. What the fuck? Myślę, że to nie jest najlepsze wyjście z sytuacji. Były już takie sytuacje wcześniej, sir, i to jest dobra decyzja. Okej. Ja psuję to miejsce totalnie, mam wrażenie. Zrobiłeś dobrą rzecz. Tak, no. Możesz iść do domu, jeśli chcesz. Widzimy się za miesiąc. See you on the flip side, sir. O nie. <laughs> Wysłaliśmy go do fabryki. Ja coś czuję. Today was a strange day. Salvaging Dave turned out to be a mistake. You refused Dave offering kidnap a child together. Thanks for your action today ran as smoothly as it possibly could. You also helped Phone Guy deal with dead employee after work. You sent your dead employee to Afton Robotic as per his recommendation. You said goodbye to Phone and cartwheel out of the restaurant. Either way, what done is done. Tomorrow is another day. Tomorrow is chujowy day, coś czuję. Idziemy salwadżować coś? Tak. Jedziemy do Denver. Chyba? Czy do domu? Czy do tego Xa, czy do Denver? O, to jest pytanie. Tu, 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 tu. Do Denver. Tu, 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 tu. Ciekawe, co będzie teraz do salvage'owania. O kurde. Ciekawe miejsce. <laughs> Boy, isn't this a trip down memory lane? No nie.